A jeszcze tutaj jedną taką małą paczuszkę po papieroskach znalazłem. Takie znalezisko na strychu. Moslem. dziesięć cygareten. dziesięć cygareten. To taka banderola chyba klejona naokoło. W bardzo dobrym stanie zachowane. Leżało to między belkami w bardzo suchym miejscu, więc ten papier jest w takim dosyć dobrym stanie. Jak ktoś ma pojęcie, co to za papieroski, z którego roku mogą być, czy ktoś to w ogóle kojarzy, to bardzo chętnie bym przeczytał. Niestety ja nie znalazłem na ten temat nic prawdziwego, które mogłoby potwierdzić yy, chociażby rok produkcji tych papierosów. Niestety na banderoli tutaj nic nie ma, żadnej daty. Myślałem, że może jakaś data na banderoli będzie, ale niestety nie ma. Możliwe, że była tutaj gdzieś na górze jakaś data, ale zostało to o, chyba zerwane. Także jak ktoś ma jakąś informację albo coś wie na temat tych papierosów, to bardzo chętnie się coś dowiem. Sekcja komentarzy jest dla Was. Jak ktoś ma jakieś informacje, to bardzo chętnie zobaczę. To tyle.